I turn my head to the sky, focus one thought at a time. I do not let the little things under my tightly buttoned sleeve. It couldn't be a longer time. I feel like I am walking blind. I have no arrival time. There are no legible signs.
Trzecie podejście mojej samicy skalara z ikrą. I już to wiem, że trzecie podejście i trzecia porażka. Samica ikrę składa. Dzisiaj ją dobrze przypatrzyłem, obserwowałem ją dwie trzy godziny przed tym, jak zaczęła składać ikrę. Oczyściła sobie tą rurkę upatrzoną od samego początku. Ale brak samca, brak tarła. Nie wiem, jak to jest możliwe, żeby samica bez, bez samca, bez tarła ikrę składała. Może ktoś się z takim czymś spotkał. No i oczywiste to jest, jeżeli samiec nie zapłodni, ikra po prostu znowu zrobi się biała, znowu spleśnieje, samica ją wpieprzy i na tym się skończy cała jej dwudobowa opieka, bo tak w poprzednich dwóch razach gdzieś około dwóch, dwóch dni, dwóch dób ta ikra się utrzymywała. Później pierwsza jajeczka, po pierwszej dobie już pierwsze jajeczka zaczęły bieleć, zaczęły pleśnieć, więc je wyżerała, wyżerała i po drugiej dobie już po prostu nic nie było, zżarła wszystko. Dziwne to jest, bo mam trochę samców, tak mi się wydaje przynajmniej, że mam samca w zbiorniku, skalara się nie sparowała. Dziwne, dziwne zjawisko. Co jest najlepsze, dwa tygodnie temu, poprzedni, poprzednim razem, tak dwa, dwa albo ponad dwa tygodnie temu ostatni raz składała ikrę i znowu składa. <clears throat> Ale co z tego? Chyba się nie doczekam małych skalarów w tym zbiorniku. Przynajmniej tym razem. No zobaczymy, jak to będzie. Może coś się zmieni, w co wątpię. No jeżeli ona nie dopuści tutaj żadnej ryby, żadnego skalara, no to niestety porażka na samym starcie. Nic, to tyle. Jak, jak ktoś ma jakieś podpowiedzi, ktoś się z takim czymś spotkał, żeby ikra już po raz trzeci nie była zapładniana, to proszę, pod filmem napiszcie. Może macie jakiś pomysł na to. Dzięki, trzymajcie się, cześć.